Kleszczów dnia czternastego października dwa tysiące czternastego roku. Drodzy mieszkańcy Kleszczowa, Kleszczów to miejscowość z aspiracjami i ogromnym potencjałem, ale nie do końca wykorzystujemy ten potencjał i przez to bagatelizujemy potrzeby i oczekiwania mieszkańców gminy Kleszczów. Gdy rok temu byłem inicjatorem powstania strony internetowej fanpage'a Porozmawiajmy o Kleszczowie, którym współzarządzam razem z Andrzejem Głowackim, nie sądziłem, że w jedenaście miesięcy później podejmę ważną decyzję o kandydowaniu do Rady Gminy Kleszczów. Ale stało się tak, ponieważ pomimo odświeżenia i przetarcia nowych szlaków po zaskakujących wyborach zeszłego roku, to i tak ruszyliśmy zaledwie pół kroku do przodu, a to z pewnością za mało. Nieważna jest ilość zdobytych mandatach czy ich prestiżu i mocy urzędowej. Ważna jest jakość w przeprowadzonym dialogu społecznym i dochodzeniu do kompromisów, dzięki którym możemy szybciej zająć się poważnymi sprawami, a nie ciągłym przerzucaniem się odpowiedzialności za podjęte wcześniej nie zawsze dobre decyzje. Jestem rodowitym mieszkańcem gminy Kleszczów, mam trzydzieści trzy lata i poruszam się na wózku inwalidzkim, elektrycznym. I z pewnością przez niektórych z Państwa tak jestem postrzegany. Ten, który jeździ na wózku. Jakiś czas temu, chodząc, a właściwie jeżdżąc po moim okręgu wyborczym po Państwa podpisy, które uprawniałyby mnie do kandydowania do Rady Gminy Kleszczów, spotkałem się z wieloma dowodami sympatii, za które dziękuję. Odwiedziłem wówczas około siedemdziesięciu domów z dziewięćdziesięciu. Do dwudziestu domów nie mogłem w ogóle dotrzeć, bo na przykład albo kogoś nie było, albo bariery mojej niepełnosprawności fizycznej uniemożliwiły mi otwarcie furtki do Państwa posesji lub bezpośrednio wejścia do domu po schodach. Dlatego dziś w Państwa ręce kieruję ten list wyborczy wraz z ulotką, gdzie prezentuję mój program wyborczy, a także wspólny program wyborczy K W W Porozmawiajmy o Kleszczowie, z którego kandyduję. Wiele z tych punktów jest mi niezmiernie bliska i skupię się na nich w tym liście. Na terenie gminy mieszka liczna grupa osób niepełnosprawnych, o których chyba wszyscy na górze zapomnieli. Ich prawa nie są respektowane, nie daje im się szans, a wszelkie problemy zamiata się pod dywan. A wystarczyłoby tak niewiele, jak chociażby stworzenie klubu, gdzie przykładowo raz w tygodniu na kilka godzin w jednym miejscu osoby niepełnosprawne, które nie są w stanie podjąć pracy, by spotykali się, rozmawiali, wspólnie coś robili, po prostu by wyszli z domu. To też jest chwila wytchnienia dla rodzica bądź opiekuna, który nieraz opiekuje się tą ważną dla niego osobą dwadzieścia cztery godziny na dobę. Natomiast osoby, których stan zdrowia pozwala na podjęcie pracy, należy im to umożliwić. W jednym i w drugim przypadku, niezależnie od stopnia niepełnosprawności, tak jak każdy inny pełnosprawny człowiek, chce się rozwijać i urzeczywistniać swoje marzenia. By tak się stało, należy im pomóc. Środki finansowe są na wyciągnięcie ręki. Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych czy środki unijne. Gmina Kleszczów nie musi wykładać dużych pieniędzy na to, gdyż właśnie istnieje szereg dofinansowań, o które pośrednio gmina może się starać, ale przede wszystkim gmina Kleszczów powinna w końcu zainteresować się potrzebami jej mieszkańców pokrzywdzonych przez los. Osoby niepełnosprawne to również osoby starsze, zniedołężniałe, przy których jest potrzebna opieka, które przez wiele lat pracowały bardzo ciężko. Osoby starsze zasłużyły sobie na szacunek i podziw, zasłużyły sobie też na godną opiekę w Kleszczowskim Domu Pomocy Społecznej, jeśli taka osoba lub jej najbliższa rodzina zadecyduje o tym. Kiedy D P S w Kleszczowie zostanie ukończony? Nie wiem. Czy D P S został prawidłowo budowany do tej chwili i jest gwarancją bezpieczeństwa? Nie wiem. Wiem jedno, że być może pojawi się taki moment w moim życiu, że sam tam trafię. Wtedy chciałbym dostać gwarancję, że osoba zarządzająca D P S-em w postaci prezesa czy kierownika będzie potrafiła wsłuchiwać się w głos pensjonariuszy. Mam nadzieję, że pomysł umiejscowienia gabinetu kierownika na pierwszym piętrze, gdzie nie jest planowana winda, a większość osób w starszym wieku ma problem z poruszaniem się, ulegnie zmianie. Wszyscy słyszeliśmy o tych wielu dramatycznych chwilach pensjonariuszy, gdy delikatnie mówiąc odmawiano im godnej opieki, bo kierownictwo takich placówek było gdzieś z dala od problemów swych podopiecznych. Jednak nie wszyscy są na tyle mniej sprawni, nie mają zagwarantowanej opieki ze strony najbliższych, a sytuacja materialna nie jest na tyle zła, by mieli zamieszkać w D P S. Odczuwają postępujący wiek, ale potrzebują czasem pojechać do Bełchatowa, by załatwić swoje sprawy. Nie mogą pojechać samochodem, bo nie ma kto ich zawieźć. A autobusy są nieprzystosowane, bo schody są zbyt wysokie, by wejść o lasce, o kulach czy wjechać wózkiem. Ponad dwa lata temu, jako pierwszy na terenie naszej gminy w pewnej gazecie poruszyłem kwestię autobusu niskopodłogowego w Kleszczowie. O celowości nie muszę zbyt dużo pisać. Przykłady mówią sam za siebie. Osoby starsze mające problemy z poruszaniem się, osoby niepełnosprawne głównie ruchowo, ale też problemy mogą mieć młode mamy, których dziecko jest w wózeczku, a mama dodatkowo ma w ręku torby z zakupami. I jak tu dostać się do zwykłego autobusu bez pomocy innych? W moim publicznym apelowaniu o taki pojazd w Gminnym Zakładzie Komunalnym chyba coś zdrgnęło. Pojedyncze jaskółki zwiastują, że będą dwa takie pojazdy najwcześniej za pół roku i miałyby pochodzić ze środków unijnych. To są na, to są na ten czas jedynie zapewnienia słowne. Dlatego uważam, że należy sprawy pilnować, by rzeczywiście takie autobusy pojawiły się, ale by też służyły wszystkim. Większość takich autobusów posiada windy starego typu, które zniżały się do wysokości krawężnika, a nie podłoża ziemi. Wtedy, gdy brak odpowiednio wysokiego krawężnika, osoba na wózku może po prostu nie wjechać i nie wyjechać z pojazdu. W piśmie skierowanym do urzędującego wójta gminy Kleszczów zwróciłem na to uwagę, a także zaproponowałem, by przeprowadzić konsultacje społeczne w celu zakupienia pojazdu właściwego, który będzie służył wszystkim. Ponadto sam taki fakt pojawienia się takich pojazdów przyniesie gminie Kleszczów prestiż. Kilka słów chciałbym skierować też na potrzeby innych, to znaczy braku zgody na wejścia strefy przemysłowej tuż za okna przy ulicy Głównej. Hałas, który generują firmy, może i można zniwelować odpowiednimi ekranami, ale wszelkie aspekty środowiskowe, czyli że dana firma emituje w powietrze niezbyt zdrowe pyły i tym podobne. W bliskim sąsiedztwie domów, dwadzieścia pięć metrów od domu firma może wówczas rozpocząć produkcję, chyba nie jest najlepszym rozwiązaniem. Pomimo przepisów środowiskowych, nikt nie zagwarantuje z władzy, że produkcja w stu procentach jest bezpieczna dla domów najbliżej zamieszkałych. Dlatego w tym temacie, podobnie jak większość z Państwa, jestem również przeciwny poszerzeniu strefy. Podobnie się ma z planami budowy nowej obwodnicy przy strefie przemysłowej Kleszczów, bo to może być jedynie pretekst, by inwestycje na te konkretne działki sprowadzić. Kolejną kwestią są dzieci i młodzież, czyli brak dla okręgu siódmego placu zabaw z prawdziwego zdarzenia. Taki plac powinien się znaleźć może nawet w kierunku szkoły podstawowej w Kleszczowie. Skwerek imitujący plac zabaw, który znajduje się od strony Żłobnicy, niedaleko ronda, to mały teren. Na dodatek dwie ulice przylegające do skwerku mogą spowodować niebezpieczne sytuacje. Na tym przykładzie można się też odnieść do przebudowy ulicy Głównej. Mieszkańcy ulicy Głównej, mam na myśli mój okręg wyborczy numer siedem, chcą jak najszybciej przebudowy swojej ulicy. Niszczejąca nawierzchnia drogowa, dziurawe chodniki, brak ścieżki rowerowej to chyba niekomfortowa sytuacja, gdy inne miejscowości mają nowiutkie ulice, chodniki, a ulica reprezentatywna gminy Kleszczów od lat czeka na przebudowę. Wiele by jeszcze można pisać i mówić, jak na przykład brak pracy dla młodych, o głodowych wręcz pensjach oraz takich samych umowach, gdzie zatrudnia się tylko na chwilę i zaraz się zwalnia. To niedopuszczalne. Jesteśmy gminą fair play, więc zadbajmy przede wszystkim o interesy naszych mieszkańców i umożliwmy im możliwość pracy w domu, w Kleszczowie, za godne wynagrodzenie. Drodzy Państwo, szesnastego listopada bieżącego roku wybierzecie jednego radnego, który będzie reprezentował wasze sprawy i wasze interesy, a przede wszystkim będzie reprezentantem gminy Kleszczów, który ma zadbać o ogólny i najlepszy interes dla dobra wszystkich. Będzie mi niezmiernie miło, jeśli krzyżyk Państwo postawicie przy moim nazwisku. W każdej chwili można się ze mną skontaktować pod numerem telefonu dostępnym na ulotce. Kandydat na radnego do Rady Gminy Kleszczów Andrzej Niewieczerzał. K W W. Porozmawiajmy o Kleszczowie.